Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja się nazywam Wojciech Ciemski i witam Was na czwartkach z programowaniem, cyklu pod, Podaj dalej programowanie, w ramach którego dzisiaj chciałbym z Wami podzielić się odpowiedzią na pytanie, jak zacząć się uczyć cybersecurity. No to zaczynamy. Ja się nazywam Wojciech Ciemski i dla tych, którzy mnie nie znają, jestem założycielem serwisu SecurityBezTabu, gdzie piszę dla specjalistów do, do spraw I T i administratorów, do wszystkich osób w zasadzie, które poszukują wiedzy o bezpieczeństwie i w jaki sposób mogą zabezpieczyć swoje organizacje. I chciałbym tutaj od razu zrobić taki mały disclaimer, taki mały alert. Do podejścia, jak zacząć naukę cybersecurity, można podejść na wiele sposobów. Właściwie mógłbym powiedzieć, że co człowiek to opinia. Także weźcie pod uwagę, że to, czym się z wami dzielę, to jest moje własne zdanie na ten temat. Nie mówię, że to jest najlepsza droga ever, ale moim zdaniem jest to jedna ze skuteczniejszych. A więc, co nas dzisiaj czeka w naszym spotkaniu? Według agendy. Czyli najpierw chciałbym, żebyśmy omówili sobie mity dotyczące e, nauki i pracy w cyberbezpieczeństwie. Następnie chciałbym, żebyśmy przeszli do takich podstaw, czy w zasadzie co powinniśmy opanować, co powinniśmy wiedzieć, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli chcemy mówić o nauce, czy o tym, żeby zdobyć swoją pracę w I T. No i następnie skąd się uczyć. No i przejdziemy sobie do podsumowania. Także zapraszam Was. Także najczęstsze mity, z którymi ja jako specjalista I T się spotykam i gdzieś słyszę po, przy rozmowie z moimi kolegami, czytelnikami, osobami z branży i spoza, to jest po pierwsze, żeby pracować w cyberbezpieczeństwie, to ja muszę być już ekspertem, czy to w administracji, czy to w sieciach, czy w czymś. Owszem, potrzebujesz pewnej wiedzy, natomiast nie musisz być ekspertem w tej dziedzinie. Bo żeby zacząć pracę w cyberbezpieczeństwie, zacząć naukę w cyberbezpieczeństwie, trzeba ją zacząć. Może brzmi trochę jak masło maślane, ale nie chciałbym, żebyś podchodził czy to do nauki, czy do pracy w cyberbezpieczeństwie jako do czegoś niesamowicie górnolotnego. Jest to praca i także jest to dziedzina każda jak inna. Nie musisz zaczynać, to się odnosi do mitu drugiego, nie musisz od razu zaczynać z cybersecurity, żeby do tego cybersecurity przejść. Przykład na mnie. Mogę dać Ci swój przykład. Pięć lat pracowałem w helpdesku, w wsparciu użytkownika. Następnie można powiedzieć, że przejąłem rolę drugiej, trzeciej linii wsparcia i utrzymanie systemów jako administrator i dopiero z tą wiedzą, że tak powiem, zakochałem się w bezpieczeństwie defensywnym i zacząłem zgłębiać wiedzę i specjalizować się coraz bardziej w tym kierunku.
Kolejny punkt. Nie musisz wybierać swojej specjalizacji już tu i teraz. To nie jest tak, w ogóle tak nie jest. Średnio statystyka mówi, że można się, że człowiek się potrafi przebranżowić, czy często się przebranżawia gdzieś tak po siedmiu, dziewięciu latach swojej pracy. Oczywiście nie pytajcie mnie, skąd to wiem, najwyżej gdzieś w komentarzu mogę wam podrzucić, skąd taką informację pamiętam. Natomiast jeżeli fascynują cię sieci, to nie znaczy, że teraz do końca życia będziesz te sieci robił. I ja wiem, że dla wielu z was może to się wydawać dziwne podejście, natomiast jest ono dość na tyle często spotykane przeze mnie, że postanowiłem je tutaj zawrzeć. Testujcie, sprawdzajcie, bawcie się trochę, chciejcie się dowiedzieć i sprawdzić, co wam się podoba. Kolejny, że tak powiem, punkt, mit, który w jakiś sposób dotyczy tego mema obok, to jest, że od razu trzeba być, albo trzeba być, albo że będziemy hakerami. I okej, jest coś takiego jak script kiddies, czyli znalazłem jakiś kod, nie do końca go rozumiem, nie do końca kleję, co, o czym on jest, ale chciałbym, żeby, żeby on zadziałał i już mam swojego bota, albo już tutaj poznałem jakiegoś, mam jakiegoś exploita, poznałem coś, teraz już będę, będę już, że tak powiem, postrachem internetu. Nie, ja w ogóle bym chciał i nie używam słowa haker w takim znaczeniu, bo kiedyś słowo haker oznaczało kogoś, kto tak głęboko wszedł w temat, że to był taki synonim eksperta, takiego eksperta, eksperta z takim długo, wiecie, długą brodą, taki, który już dogłębnie zna temat. Nie zakładajmy, że, że będziecie, od ra- że tak powiem, od razu penetrować i od razu będziecie e, przełamywać zabezpieczenie. Dajcie sobie czas. I kolejny mit to, że studia w tym na pewno nie pomogą. W pracy, w bezpieczeństwie studia są niepotrzebne. Ja sam robię studia, mając w tym roku już trzydzieści lat. Te studia swoje inżynierskie dopiero będę kończyć. I teraz nie powiem i nie, nie powiem i nie jestem zdania, że studia są gwarancją zatrudnienia. Natomiast uważam, że studia dają naprawdę solidne podstawy, jednocześnie są najdłuższy, jednym z najdłuższych projektów w waszym życiu, który też pokazuje pewną determinację, to, że potraficie się na takim projekcie skupić i doprowadzić go do końca. To także jest czas na eksperymenty, na poznawanie nowych ludzi, na konsultacje i na dowiadywanie się, co może być w przyszłości, że tak powiem, moim konikiem. To, co, co w czym ja się mogę specjalizować, co mi się podoba. I mogę to zrobić generalnie niskokosztowo, bo zwłaszcza jak jestem jeszcze młody, to już w ogóle mam pewien kredyt zaufania, bo każdy powie, że no on jest jeszcze młody, on się uczy. Jak coś, jak coś przydarzy się jakieś zdarzenie, jakiś fuck up.
Że to są najczęstsze mity, z którymi się ja spotykam, kiedy rozmawiamy o nauce cybersecurity, to takie można powiedzieć pierwsze bariery. No ale teraz przejdźmy do kolejnego, czyli co ja właściwie muszę wiedzieć, albo nie tyle co muszę wiedzieć, co, co dobrze, żebyś wiedział, jeśli myślisz o pracy w cybersecurity. I obsługa Windows Linux. I tutaj od razu chciałbym Ci powiedzieć, że nawet jeżeli stwierdzisz, że Ty jesteś oddany firmie z Redmond i w żaden sposób nigdy nie dotkniesz się e, G N U Linuxa, to pewne narzędzia są napisane i dedykowane pod Linuxa, nawet jeżeli ich użycie będzie dotyczyć systemów Windowsowych. Potrzebujesz, a zwłaszcza jeżeli będziesz odpowiedzialny za bezpieczeństwo systemów i sieci, to niekoniecznie musi być to od razu wyszczególnione, jakich systemów stricte. Raczej w organizacjach nie ma, że tak powiem, monosys- nie tyle monosystemów, co nie ma monopolu na systemy operacyjne. Także musisz znać podstawy systemów operacyjnych, chociażby obsługowo na poziomie superusera. Podstawy sieci. W dzisiejszych czasach wszystko jest podłączone do internetu, więc trochę trudno byłoby bronić czegoś, czego i, że tak powiem, w sposób, sposoby czy podstawy sieci. Trochę trudno by było bronić czegoś, czego nie znamy. W tej chwili wszystko jest, może jak nie wszystko, to większość sprzętów jest podłączonych do internetu. Jest to bramka wymiany informacji w zasadzie z całym światem. Dobrze, żebyś wiedział o podstawach sieci, jak wyglądają pakiety, jakie są typy połączeń, na jakim porcie działają jakie usługi, jak wyglądają jakieś charakterystyczne ich połączenia, jak mogą wyglądać ataki, co powinno budzić twój niepokój i to wszystko na poziomie sieci. Numer trzy, dokumentacja. I nie bez powodu umieściłem dokumentację tak wysoko, ponieważ dokumentacja, czy tego chcemy, czy nie, w naszej pracy związanej z I T jest jedną z kluczowych umiejętności. Tworzenie dokumentacji, dokumentowanie własnej pracy, w ogóle utrzymywanie dokumentacji w należytym pozio-, w należytym porządku i na należytym poziomie. Ponieważ zwłaszcza jeśli jesteś gdzieś tam w utrzymaniu, to gwarantuję ci, że stres robi swoje. I nie życzę ci nigdy, żebyś po dwóch dniach niespania miał usiąść i coś skonfigurować. Miałem takie sytuacje i wiem, że dobrze zrobiona dokumentacja to jest coś, za co człowiek sobie dziękuje. Jeżeli chcecie jeden tip, jak robić dobrą dokumentację, wyobraźcie sobie, że robicie dokumentację dla osoby, która się totalnie nie zna na temacie, ba w ogóle się nie zna na I T.
Taka powinna być dokumentacja. Prosta do bólu. Tak, żeby każdy, kogo przez, posadzicie przed dokumentacją i przed monitorem, był w stanie wykonać wszystkie kroki z niej. Numer cztery. Jakiś język programowania. I w tej chwili trzeba to przyznać, że programowanie to jest must have, chociażby języki skryptowe typu Bash, typu Ansible, automatyzacja pracy chociażby, ale także jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, często mówimy o bezpieczeństwie aplikacji webowych, czy może aplikacji innych, mobilnych albo innego typu aplikacji. Dobrze jest, żebyśmy potrafili chociaż trochę rozumieć, co tam się w środku dzieje, albo w jaki sposób możemy sobie pomóc w takich najbardziej nużących zajęciach. Docker i maszyny wirtualne. No w tej chwili to już jest nasz chleb powszedni. Wirtualizacja, Docker, jak najbardziej efektywne wykorzystywanie zasobów. Nie mówię, że masz być Docker kapitanem albo że masz być mistrzem wirtualizacji, ale dobrze by było rozumieć, jakie są typy wirtualizacji, czym się różni konteneryzacja od wirtualizacji, jakie są plusy, minusy, gdzie mogą się pojawiać błędy bezpieczeństwa najczęstsze, błędy konfiguracyjne i na co trzeba zwrócić uwagę. Numer sześć. Testy. Tutaj mam na myśli testy ogólnie oprogramowania, bo znając podstawy czy metodologię prowadzenia testów, o wiele prościej Ci będzie wyszukiwać, czy, czy właśnie, no wyszukiwać przede wszystkim, testować aplikacje i systemy i dowiadywać się, jakie mogą być potencjalne zagrożenia. I numer siódmy, taka powiedzmy już rzecz oczywista, ale mimo wszystko uważam, że rzeczy oczywiste również należy często powtarzać, język angielski. Zapomnij, że znajdziesz wartościowe źródła, no, język angielski. Zapomnij, że znajdziesz wszystkie informacje w swoim ojczystym języku. Niestety, angielski jest językiem międzynarodowym, w ogóle jednym z best practice w przypadku utrzymania systemów i z kodów błędów i z utrzymywania informacji w systemie czy z błędów jest właśnie język angielski i w tym języku będzie się komunikuje w zasadzie cały świat. Jeżeli chcesz się czegoś dowiedzieć, na dziewięćdziesiąt pięć procent, na dziewięćdziesiąt osiem procent znajdziesz to w języku angielskim i być może w żadnym innym języku. Uczmy się języka angielskiego. Dobrze, powiedzieliśmy sobie, jakie podstawy warto mieć. Jeżeli ich nie masz, nie martw się, bo to jest jakaś taka idealna, że tak powiem, mm, sytuacja. Dobrze, żebyś miał.
Natomiast jeśli Cię to interesuje, to mam przygotowany newsletter, z, gdzie jest obecnie ponad sto osiemdziesiąt pytań na juniora ze wszystkich tych zakresów. Jest to też jedno miejsce na nauki, które, pole-, które polecam, więc zapraszam Cię do mnie na stronę i do zapisania się, jak zacząć na, naukę Cybersecurity. Ale lecimy dalej. Skąd się uczyć? Książki, certyfikaty, laboratorium, które jest często polecane, jakie są może strony polecane i własna dokumentacja. I teraz tak, lećmy po kolei. Oczywiście, jeżeli mówimy o książkach, to przyjmijmy, że książka jest zagregowanym tematem zamkniętym między okładkami. Często opisuje podstawy i opisuje wszystko z podstaw. I oczywiście samo czytanie nie wystarcza, bo książka co najwyżej to sama z siebie to może służyć do tego, żeby ją pod stół podstawić, żeby się nie gibał. Dlatego jeżeli macie książki, w ogóle zalecam, polecam czytanie książek, ale polecam, żeby od razu to, co przeczytasz w książce, żebyś sprawdzał, żebyś od razu próbował wprowadzić to w życie, co przeczytałeś. Także polecam czytanie książek, jeżeli czytacie, uczycie się jakiegoś tematu i chcecie taką finalną powtórkę, czyli nauczyliście się czegoś i teraz chcecie, chcecie to uzupełnić o wiedzę taką może bardziej teoretyczną, można by powiedzieć akademicką, o jakieś wszystkie możliwe przypadki w jakimś, w jakimś konkretnym, e, wszystkie przypadki w jakimś konkretnym przypadku. Ale tak, jeżeli chodzi o wszystkie przypadki w ramach jakiegoś konkretnego zagadnienia. Bo jest to opracowanie całości, taka książka. No i wtedy niestety, książki są po angielsku. Większość tych książek nie jest przetłumaczonych na język polski i angielski znowu Wam się przyda po to, żeby móc z tych książek skorzystać. Także polecam książki jako, jako źródło wiedzy. Czy to jak mam jakieś polecane pozycje? Oczywiście. I tutaj mam w drodze do C C N A, jeśli chodzi o całą serię, jeśli chodzi o podstawy sieci. Linux, komendy i polecenia pana Łukasza Sosny, jeżeli mówimy o systemach operacyjnych. To są takie, że tak powiem, strzały, że większość ludzi wam powie, że to są rzeczywiście dobre pozycje. Certyfikowany tester, poziom podstawowy odnośnie podejścia do testów, bezpieczeństwo aplikacji webowych od Sekuraka, myślę, że też nie trzeba nikomu przedstawiać, bardzo wartościowa pozycja. I też tutaj chciałbym Was zachęcić do zainteresowania się pierwszą polską książką o Blue Teamie, czyli wejść w Blue Team książką moją, która niedługo się pojawi. Wspominam o niej, bo mam swoją własną wizję, żeby była to najlepsza pozycja na ten temat. Obecnie będzie ona obejmować podstawy, od razu mówię, nie będzie to pozycja ekspercka, ale właśnie dla osób, które chcą wejść w ten Blue Team. No ale to tyle, że tak powiem, autopromocji. Przechodzimy dalej. Skąd się uczyć? W sensie certyfikaty i kursy. I teraz ja znam ogólne podejście do kursów i do certyfikatów za uczestnictwo.
I tak, sam kwit, sam papier nic nie znaczy. Taki kurs, taki papier nie jest gwarancją pracy, chociaż są pewne zawody, na przykład audytor związany z bezpieczeństwem, który jest, w którym, w, w którego przypadku wymagane jest posiadanie odpowiedniego certyfikatu odbycia szkolenia czy zrealizowania egzaminu. Ja bym chciał Wam zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o takie trzy aspekty. Po pierwsze, wybierajcie kursy, gdzie przede wszystkim sprawdzana jest praktyka na egzaminach. Takie mają zazwyczaj najlepszą renomę. Wykorzystajcie to, że na kursach macie zazwyczaj trenera. Macie kogoś, komu możecie zadać wszystkie pytania. Czasami nawet pytania nieco obok kursu, niezwiązane z nim bezpośrednio, ale często nie ma i trudno jest mieć inną możliwość dostępu do specjalisty w danej dziedzinie niż przerwa właśnie w trakcie kursu z administracji czy z czegoś innego. Więc wykorzystajcie to fizyczne doświadczenie, że możecie zadać pytania i możecie dostać odpowiedź na wasze pytanie. I żeby ktoś wytłumaczył wam konkretnie to, czego nie rozumiecie. Podejście do kursów jako do usy-, usystematyzowania wiedzy, do segregacji lub do tego, żeby zagaić, nauczyć się jakiegoś tematu, w tym sensie, żeby mieć świadomość o problemach i o wyzwaniach za nim stojących. A następnie pogłębiajcie wiedzę. Myślę, że takie podejście będzie najlepsze dla Was. Jakieś polecenia płatne? No oczywiście i tutaj O S C P albo w tej chwili P E N dwieście od firmy Offensive Security. Jeśli się interesujecie chociaż trochę security, to jest to jakaś, powiedzmy, może nie złoty standard, ale jest to na pewno znany certyfikat. Jeżeli mówimy o części defensywnej, Blue Team Level jeden. Certyfikacja, która pojawiła się dosyć niedawno, natomiast jej praktyczny charakter sprawił, że jest już uznawana w wielu miejscach za standard. R H C S A jako praktyczny egzamin administracji systemami. W tej chwili Linux Foundation również ma e, swój praktyczny egzamin, natomiast niestety, niestety, ale przewagą Red Hata jest jego rozpoznawalność na rynku pracy. I jeżeli chodzi o sieci, C C N A, również żeby poznać podstawy, nauczyć się routingu i, admi- i takich podstaw administracji sieciami, jest to polecane. Natomiast ja wiem, że z wielu z Was szuka tej wiedzy i zastanawia się, gdzie ją można zdobyć bez jakichś istotnych nakładów finansowych, albo czasami jesteście, przychodzicie i po prostu chcecie się dowiedzieć, czy to cyberbezpieczeństwo, czy to I T to jest w ogóle coś dla Was. I jak wtedy te podstawy złapać? Czy mam jakieś polecenia? Oczywiście, że mam. I teraz tak.
I na Starter Parse, Parse, czyli kurs szykujący do Junior Penetration Tester od firmy L R Security. Introduction to, to, to Cybersecurity, Cybersecurity Essentials, Networking Essentials, Linux Enchanted, Linux Essentials, PCAP, N D G Linux jeden, N D G Linux dwa. To są wszystko kursy w ramach, w ramach Akademii Cisco, które są dostępne bezpłatnie dla każdego, który się zarejestruje na ich platformie. Czyli już widzicie, ile macie, możecie złapać podstaw za darmo albo po prostu w zamian za rejestrację. Fundamentals of Red Hat Enterprise Linux, również darmowe. SANS Fundamentals of Cybersecurity. To wszystko są źródła wiedzy, głównie po angielsku, gdzie możecie, często, znaczy nie często, tylko część z nich ma również bardzo ładne certyfikaty, które możecie sobie podpiąć również na LinkedIn. Ale macie, już można, już macie, że tak powiem, wskazane miejsca, skąd można czerpać wiedzę. W linku do tego filmu będzie umieszczona ta prezentacja, więc nie przepisujcie, tylko ściągnijcie sobie prezentację i kliknijcie w link. Kolejna rzecz, skąd się uczyć, czyli laboratorium. Nie polecam Wam budowania własnej infrastruktury. I teraz to nie znaczy, że budowanie własnej infrastruktury nie jest czymś, co jest bardzo budujące i zwłaszcza jeśli jesteście administratorem albo planujecie być administratorem systemów lub sieci. Jest to moim zdaniem no, chyba jedno z cenniejszych doświadczeń. Fizyczna praca ze sprzętem. Umiejętność wymiany tych wszystkich past pod, pod chłodzeniem, zobaczeniem, jak to wygląda, wkładanie pamięci, e, pamiętanie o tym, co może pójść nie tak, czy mam opaskę magnetyczną, czy jestem rozmagnesowany, czy wszystkie te rzeczy zadziałały, czy mam zasilanie pod, podpięte redundantne, jak taki serwer będę monitorować, ilo, nie ilo i tak dalej, i tak dalej. To są świetne rzeczy, tylko one są często czasochłonne. A wy chcecie dowiedzieć się, nauczyć się rzeczy związanych z cyberbezpieczeństwem. Nie z fizyczną, tą warstwą powiedzmy fizyczną infrastruktury systemowej lub sieciowej. Dlatego naprawdę Wam polecam, abyście się zainteresowali takimi platformami jak Hack the Box, TryHackMe, Blue Team Labs Online lub jeżeli tutaj nie macie miejsc, że tak powiem, funduszy na takie mikropłatności, chociaż szczególnie polecam TryHackMe ze względu na to, że bardzo dużo kontentu jest za darmo w zamian za zarejestrowanie się, gdzie możecie w praktyce przećwiczyć swoje umiejętności. Są to miejsca zorganizowane w taki sposób, że jest część teoretyczna, następnie są do wykonania zadania i, do, i te zadania wykonywane w praktyce. Potem wpisujecie wyniki i dostajecie, przechodzicie, że tak powiem, dalej, przechodzicie przez te pokoje.
Plus jest cała masa rankingów, jakichś certyfikatów, niecertyfikatów, jakichś mniejszych, większych. Naprawdę można się w tym nieźle bawić, jednocześnie ucząc się poprzez praktykę. Jako ostatnie, ale również polecane, to bym właśnie polecał pracę na własnym wirtualizatorze i tutaj też szukał już jakichś typowych maszyn przygotowanych pod to, żeby ćwiczyć czy to testy penetracyjne, czy to umiejętność konfiguracji tego sprzętu, na przykład Metasploitable dwa. I tutaj wymyślał różne scenariusze, jak mogę tą maszynę wykorzystać. Ewentualnie poszukanie takich scenariuszy w sieci. Skąd się uczyć, jeśli chodzi o polecane strony? I na pewno wiecie, że internet to jest miejsce, gdzie możecie znaleźć w zasadzie informacje na temat wszystkiego, tylko niekoniecznie ta informacja musi być albo jest prawdziwa. Także te rzeczy, które ja polecam, są tutaj. Są tutaj też strony, których prawdopodobnie nie trzeba wam wymieniać, natomiast dla jakiejś jasności zostały tutaj e, umieszczone. I skąd się uczyć? Własna dokumentacja. I w zasadzie udokumentowana praca własna. I to jest taki, można powiedzieć, lifehack, którym chciałbym się z wami podzielić, a mianowicie dokumentujcie to, co robicie. Nawet nie mówię wam pod tytułem prowadźcie bloga i wystawiajcie to publicznie, bo to w ogóle to już jest wtedy, że tak powiem, w, w, wymiata, ponieważ jest co wpisać do C V i rekruter od razu widzi, że wy się tym interesujecie, jeżeli pokazujecie tam jakieś write-upy, pokazujecie tam rzeczy zwią- związane z tym, jak tłumaczycie pewne zagadnienia. Bo najlepiej człowiek się uczy poprzez tłumaczenie tych rzeczy w zrozumiały sposób innym. Wtedy to oznacza, że wy to rozumiecie. Także ta kura tutaj to jest tak trochę prześmiewczo, ale każda wysiedziana w ten sposób godzina będzie niesamowicie procentować w waszej przyszłości, ponieważ dogłębnie będziecie mieli szansę na to, żeby zrozumieć, wysiedzieć, że tak powiem, to jajko i to, co się już tak wykluje z tej pracy, to będą te doświadczenia, które mogą stanowić o waszej przewadze na rynku pracy. Podsumowanie. Czyli po pierwsze, jeżeli chcesz, mówimy o uczeniu się cybersecurity. Po pierwsze, stwórz solidne podstawy, a w zasadzie dąż do solidnych podstaw. Cyberbezpieczeństwo jest dziedziną interdyscyplinarną. Oznacza to, że potrzebujesz solidnych fundamentów z zakresu działania aplikacji webowych, sieci, systemów, przyda ci się również wiedza z frameworków i standardów bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o teorię, zadbaj, abyś potrafił odpowiedzieć chociażby na pytania, które mówiłem, czyli zapraszam na security bez tabu kropka p l slash dla juniora. I rozumiem, że zdobywanie wiedzy może być trudne, zwłaszcza na początku, dlatego sprawdź miejsca, gdzie za darmo będziesz mógł zaczerpnąć wiedzę. Ściągnij tą prezentację i zobacz te wszystkie linki, które przygotowałem dla Ciebie. Numer dwa, han-, podsumowania, hands-on labs. Pamiętaj, że żaden kurs Ani certyfikat nie zastąpi praktyki. Podejście pracodawców do certyfikatów, które nie niosą za, za sobą sprawdzenia Twoich umiejętności w praktyce, jest różne. Zależy od pracodawcy. W branży mamy aż nadto teoretyków, także z, zapraszam Cię do próbowania wszystkiego w praktyce. Natomiast mam świadomość, że stworzenie własnego laba może być trudne, zwłaszcza na początku. I na szczęście w sieci mamy takie miejsca jak TryHackMe, Blue Team, Labs Online, Hack the Box i wiele innych. Pomogą Ci się one nauczyć teorii i praktyki. Są bezpłatne w, nie, w niepełnym zakresie, ale cena miesięczna pełnego dostępu nie zabije Twojego budżetu, a tylko pomoże Ci osiągnąć cel. Dziel się wiedzą, to jest paliwo rakietowe. Jeśli mogę Ci zasugerować, to dziel się swoimi write-upami, zapisami, załóż bloga, takiego po prostu, nie nastawiaj się, żeby tam było cokolwiek jakiegoś wysublimowanego, po prostu, żeby tam było. Zweryfikujesz dzięki temu, czy naprawdę rozumiesz dane zagadnienie, bo jeżeli nie potrafisz czegoś wytłumaczyć, najprawdopodobniej wcale tego nie rozumiesz. Kolejnym, kolejną rzeczą jest bądź aktywny i na bieżąco. Nie będziesz umieć zapewnić bezpieczeństwa, jeśli nie wiesz, przed czym się masz bronić. Obserwuj blogi, strony branżowe oraz social media, gdzie są informacje o najnowszych atakach i trendach. Udział w konferencjach, jeśli będziesz z nich czerpać, będzie też mieć dobry wpływ na Twoją świadomość odnośnie zagrożeń. Jest to również okazja, żeby poznać osobiście specjalistów z bardzo różnych dziedzin związanych z cyberbezpieczeństwem. Bycie na bieżąco w branży bez- bezpieczeństwa jest też dobrze widziane wśród pracodawców. I takie może ostatnie, uzbrój się w cierpliwość. Na pod... takie ostatnie słowo. Nie zniechęcaj się, chociaż to brzmi naprawdę trywialnie, to daj sobie czas. Nikt, nikt nie stał się ekspertem w miesiąc. Postaw proszę przed samym sobą cel i dąż do niego małymi krokami i staraj się codziennie poświęcić te przynajmniej piętnaście trzydzieści minut. Efekty po dłuższym czasie będą zabójcze, zobaczysz. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. To była prelekcja ode mnie dla Was, jak zacząć się uczyć Cybersecurity. Zapraszam Was na mojego bloga, zapraszam Was do zapisania się newsletter, jak zacząć się uczyć Cybersecurity, gdzie dostaniecie jeszcze więcej wartości. I chciałbym też z tego miejsca serdecznie podziękować sponsorom, dzięki którym mogłem tutaj wystąpić w ramach Podaj Dalej Programowanie, czwartki z programowaniem, czyli Allegro Tech i JetBrains. Także ja się nazywam Wojciech Ciemski. Dzięki i do zobaczenia.